W sobotę z krótką wizytą przebywał w Gorlicach prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński. Spotkanie odbyło się w Gorlickim Centrum Kultury, w którym uczestniczyli członkowie oraz sympatycy partii. Inicjatorką spotkania była poseł Barbara Bartuś. W swoim wystąpieniu Jarosław Kaczyński poruszył między innymi kwestię prywatyzacji fabryki maszyn Glinik i reanimacji strefy przemysłowej w Gorlicach. Przedstawił również kluczowe zagadnienia programu wyborczego partii. Pobyt w Gorlicach zakończyła wizyta w studio Regionalnej Telewizji Gorlickiej i udział w cyklicznym programie Rozmowa w studio.
Wiem, że na pewno nie było tutaj tak, jak być powinno i że w Gorlicach te duże zakłady przemysłowe mogłyby istnieć w dalszym ciągu. No i oczywiście w dalszym ciągu.
Prezes Kaczyński otrzymał od właściciela stacji Macieja Trybusa okolicznościowy medal wydany z okazji jubileuszu telewizji.